Ale moi widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i dzisiaj gramy sobie w rybkę. Przyjaciele, jak widzicie za mną, przykleiłem sobie tam taką tablicę, prawda, macie przycisk subuj i wiecie, co to oznacza? <laughs> Że musicie zasubować kanał, widzowie, dokładnie. To jest zobowiązanie. Tak, dzisiaj gramy znowu w rybcie, moi drodzy, dokładnie w rybcie i przechodzimy dalej piękne poziomy, które nas czekają. Dobra, mamy płynąć do jakiejś fontanny, okej, tu są ludzie. I myk!
My poor bucket.
O Jezus, jaki on głośny był. Jaki on głośny. Widzowie, oczywiście, łapeczki zostawiajcie, jak widzicie, subskrybujcie kanał. Mam nadzieję, że teraz już takie tło jest chociaż lepsze, że nie wygląda tak pusto tam. No i co? Lecimy, prawda, z rybką, musimy przejść giereczkę. A i kupujcie taką koszulkę, taką, z lewkiem, zapraszam. O Jezu, gdzie ja mam wpłynąć? Za tą fontanną? O, jest, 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 jest. Tu? Co się dzieje? O kurde, wysadzi mnie! O, wow, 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 gdzie ja lecę? Co jest grane? Czemu zginąłem? Czemu zginąłem? Przecież doleciałem. A, tutaj jestem. O, już. A, tu jest woda akurat. No ciekawe, ciekawe. Akurat tu jest woda. No ciekawe. Płyń, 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 mordeczko. Płyniemy sobie, prawda, przed... Gdzie tu będzie spływ jakiś zaraz, nie? Na 100%. O kurde, co to? Nie, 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 nie. O kurde. O, trafiłem. Ha, jest. Czemu ja jestem z jakąś rybą osobno? O, tu jest checkpoint. Czemu jestem z jakąś rybką? Dobra, niech się połagam, nie trzaska się, ty zlatujesz ze schodów. Chyba muszę otworzyć te drzwi. Czemu ktoś tam na pianinie gra? Słyszę pianino. Płyń. Płyń. Ktoś mnie na pianinie gra. Boże, jak głośno. Jezu. Gdzie? A to radio chyba tylko gra. Chyba. Myk. Czemu jesteśmy na zewnątrz znowu? Dobra, lecimy tędy. O, tam jest checkpoint. Płyń, mordo. Dobrze, to jest... <laughs> Płyniemy razem z moją rybką. Razem... Ała, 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 boli! Stop, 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 stop. Okej. Powolutku. Tylko ta ryba mnie obciąża. Pomagaj mi, rybo. Nie wiem, kim ty jesteś, może to jakbyś była głupia, ale... No, musisz mi pomagać. Musisz wspierać swoich braci. Też jesteś chyba złotą rybką. Może. Nie, tylko jedna jest złota rybka, tylko ja jestem. Oj, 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 oj. Na spokojnie, prawda, przez mostki. Teraz tutaj. Hamuj! Jasny gwint, rybo. No przeważyła mnie, nie ma co. Ale mamy checkpoint na szczęście. No i umiera, ale to ona się tak trzyma, to jest dosyć przykre. Robimy respawna. No, teraz będzie łatwiej. Kurde, ryba, no czemu ty tam... Jak ona mi przeszkadza w ogóle, nie? Dobra, dobra, przestań! <laughs> Jak ona przeszkadza, nie mogę. Przestań! No chyba... Nie, no to jest jakiś żart nieśmieszny. Ona mi przeszkadza. <laughs> Ona mnie spycha. Weź ją tam ukatrów w tym akwarium, proszę. Zrób jej coś, zrób jej krzywdę.
Dobra. Dobra. Oj, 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 oj. Uwaga, uwaga, teraz no. Tędy, tędy, dawaj. Do ściany. Teraz tędy. Okej. Myk, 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 myk. Prosto, prosto. Żadnych przeszkód! Ja nie mogę. Byliśmy już tak blisko, widzowie. Ja nie wiem, co się stało, naprawdę. Byliśmy ultra blisko. Rybcia, co ty robisz? Proszę. Przestań tak robić. Czy, Jezu, znowu stąd. Ta ryba przeszkadza, ona jest gruba, no. Patrz. Patrz, ja idę prosto, ona idzie w bok. Ciężej zakręca z nią. Okej, okej. A mój, teraz tędy, dawaj, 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 dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Teraz tędy. Dobra, powoli, powoli. Bez stresów. Nie, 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 nie. Okej. Okej, bo... O kurde! Jasny gwint, ale się wystraszyłem, myślałem, że to już jest koniec. No ale dobra, dawaj. Ja nie mogę, jasny gwint, samochody. Jedź. Hamuj. Jedź, jedź. Czy elegancko przejedziemy? Jasne. Wyliczone, widzowie. Gdzie my w ogóle płyniemy? W sensie płyniemy. <laughs> Toczymy się. Gdzie my się toczymy? Nie wiem. Zaraz mam nadzieję, że się dowiemy. Oj, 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 oj. Skręcaj. Jasny gwint, ale to było niebezpieczne. To było mocne uderzenie w barierkę, widzowie. Po schodach mam jechać? Po schodach? Przecież to jest śmierć. Kurde, jakie strome. Ojej, oj. Jak lecimy, widzowie? Co się dzieje z moją rybą? <laughs> Ale lecimy! Że ona żyje, ta ryba, pap. Gdzie my wyskoczymy? Jasny gwint, samochody, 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 nie ma samochodów. Jest! Ja nie mogę! O kurde, aż się rozbiliśmy. Co to było? Dobra, co teraz? Czy jest pełno jakichś przegródek? Ja zaprowadziłem cię w lepsze miejsce, koleżanko. Myk. A, czyli nie tu chyba. To próbujemy teraz tutaj. Myk. Siup! Dobra. No i gdzie mnie to mam wyrzucić? Czyli też nie tutaj. Siup. Siup, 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 siup. Naprawdę? A tu? To najbardziej oddalone? Gdzie ja lecę? No tu, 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 myk, myk, myk. O kurde, tak, to jest to. Wow, gdzie ja Rybka, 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 rybka. Umierasz! No chyba sobie jaja robisz.
I'm just in Pepper Ash for the day.
Co to jest za szkiełko?
Great weather to come see the Wild Bridge. I live over in Yellington.
Co jest grane? Gdzie teraz?
I've been meaning to go to Yellington Market for ages.
Ej, bo ja nie wiem, gdzie mam jechać.
I hear there's this new avo fruit thing.
Płyń. Jak tym się zakręca?
Oh yeah, I saw Doris eating one the other day. It has this huge stone inside it.
Ale czemu ty nie płyniesz?
It'll never catch on. Talk about choking hazard.
Się kręcisz wokół własnej osi. Ale tym się ciężko steruje. Ja nie wiem, gdzie mam jechać, czekaj. Chyba tam. <laughs> Jasne gwint, dlatego ja tego nie widzę szczerze. No nie tu, nie tu, Boże, ale to będzie... Co to jest za słoik? Dobra, jedź. Ja to opanuję. Dajcie mi chwilę. Tam chyba trzyma to. Nie, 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 teraz tu. Myk. Myk, prosto, prosto, prosto. Lecimy z tym. Dobrze, rybka, opanowałem, widzowie, to sterowanie. Lecimy. Rybka, rybka, rybka. Oj, nadepniesz! Kurde, co to miało być? Babka, uważaj, jak chodzisz. Co to miało znaczyć? Jedź, jedź. Tam jest checkpoint. Tam chcemy być. O kurde, kopniesz mnie.
That is quite the view.
Tędy. Tędy, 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 hamuj.
The Wild River goes way up onto the moors.
Wow, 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 wow.
Hard to believe it all ends up out in the channel.
Dobra. Teraz tak. Ja, dawaj, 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 dawaj. Dobrze. Nie, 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 nie. <laughs> O, Boże! Ha, kurde! O Jezu. O, ta ryba to już zdechła dawno. To był taki upadek, to był śmiertelny upadek. To no nie miało szans życia. Miało... Jeszcze raz. Znowu tu? Ja nie mogę. Co ze mnie ja robicie? Znowu mam... O, dobra, musimy to zrobić za pierwszym razem. Lecę, jakie miasto dziwne. Tam, tam, tam. Ja nie mogę. O, jestem, dobra. Czyli tak się da. <laughs> Przeszedłem przez szkło tak naprawdę.
I'm just in Pepper Ash for the day.
Dobra, a teraz to za pierwszym razem zrobię, już ogarniam sterowanie.
Great weather to come see the Wild Bridge.
Pa, lecimy.
I live over in Yellington. I've been meaning to go to Yellington Market for ages.
Dawaj rybka, dawaj rybka. Nie gadajcie mi nad uchem, bo ja się skupiam.
I hear there's this new avo fruit thing.
Ryba, ale lecimy pajle na godzinę. Pa, nie, nie, nie.
Oh yeah, I saw Doris eating one the other day.
Spadaj! Te, blondyn! Blondyn! No co za kasztan jeden. Kurde, jadę tutaj, a ten mi nie widzi. Wchodzi pod nogi. Co za lamus.
That is quite the view. Yep.
Chilluj, ryba.
The Wild River goes way up onto the moors.
Chilluj, chilluj, chilluj.
Hard to believe it all ends up out in the channel.
Chilluj. A. Dobrze. Boże, mam checkpoint, tak jest! Możesz umrzeć, rybko. Ja mam checkpoint, mnie to już nic nie interesuje. Zacznijmy lepiej. Myk. Dobra, nawet się cieszę, że zginęłaś, bo jest mi teraz prościej. Prościej mi jest teraz, rybko, rybko.
Nie tak, nie tak. Tak, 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 tak. Skręcaj, skręcaj. Skręcaj, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Jedziesz, ryba. Dobra, tylko się nie rozpędź za szybko, bo nie wykręcimy potem, nie? Perfekcyjnie to robisz, Palion. Dobra. Pa, ja bez tych barierek. A nie, dobra, gdyby nie O kurde! No i co teraz? Jezu, już myślałem, że się zatrzymam. Ryba, dawaj, przestań. Przestań robić takie numery. Oj. Oj. Zakręt, zakręt, zakręt. Na elegancko. Zakręt, zakręt. O kurde! Ale się zlękłem. Nie spodziewałem się tego totalnie. Jasny gwint! Ryba! Mamy checkpoint. Dobra. Dobra. Jedziesz. Jesteśmy pod mostem w ogóle. Dawaj, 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 dawaj. Wow! Ja nie mogę. Czy wy z mnie jajka robicie? Co to ma być? Nie, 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 nie. Okej. Dobra, i co teraz? Wow, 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 wow. Tu mam zjechać? Po tej rurze? Ja pierdzielę. Pogięło was. Ja nie mogę. <laughs> Ja tego nie widzę. Jedź. Ryba, jedź. Co za rura, no. No patrz. Ej, to będzie najtrudniejsza rzecz, jaka mnie spotkała w życiu. Dawaj, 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 ryba, ryba, pokaż. Przecież my stąd zlecimy zaraz, no. Ja tego nie widzę. Na tym zakręcie się wykoleimy. Zakręt. Zakręt. <laughs> Jak to leci dziwnie. Okej. Troszkę pękło mi się, ale lecimy dalej. I mamy checkpoint, to jest najważniejsze. Ale lęk wysokości tu jest normalnie. Ja mam lęk wysokości. No ale w grze nie odczuwam. <laughs> Dawaj! Leć. Leć, mordeczko. Kurde, co to za przeszkody są, no? Co to za rzeczy na drodze? Weźcie mi z tym. Proszę mi stąd ładnie O kurde. Ryba, lecisz na dół! Uhu! <laughs> O kurde, ale miazga z niej zostanie. No nie, nie zdążę nawet. Myk. A! Biedna rybka. Taki pasztet się z niej zrobił. O, idealnie prosto się ustawiłaś. Nie dotykam. Idealnie prosto lecimy? W miarę. W miarę prosto. Czy jak walnę w ten karton, to się coś stanie?
Oj. Jasny gwint. I samochód tu jeszcze jedzie. Przejdziesz mnie? Przejdź mnie. Przejdź. Ja pode mną jeszcze. <laughs> Jeszcze mnie prawie samochód trafił. Nieźle. Nieźle. To jest trudny poziom, widzowie. On nie jest... O kurde, już mi zakręciło. Dobra, jedź, jedź prosto, proszę. Żadnych cudów mi tu nie rób. Jedź, jedź, jedź. O kurde, o kurde, o kurde. O, wyrobiłeś. Wyrobiłeś. Nie, już. To jest trudne, widzowie, no naprawdę, to nie jest takie łatwe. I znowu na samochód prawie spadłem. Co to są za samochody w ogóle, takie podróżne jakieś. Umieraj, ryba, no. Za długo ci się umiera. Respawn. O Boże, co się stało? Sam sobie muszę ustawić, nie? Gierka mi nie... Dobra, to jest ciężkie, ten checkpointa widzę, ale to nie jest takie proste. Hop. Nie. Przestań. <laughs> Przestań tak robić, zakręcasz mi. Ja tego nie chcę. Dobrze. Dobrze. A, uwaga! Zdarzenie! Okej, ja to ogarnę, ja to sobie. Hop, hop. Patrz, ja to ogarnę, ja to sterowanie już... Ja już powoli wiem, to ta rybka musi się przemieszczać po tym szkiełku, powolutku, pomalutku. No i przecież przejdziemy to już teraz. Patrz, Jezu, jak... A! Nie! Boże, było blisko. Dojedź tam tylko, please. Tylko tam dojedź. Dobra, mamy to. Mamy to. Siup. Zakręcamy, zakręcamy. Jedź, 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 jedź. Oj, oj, oj. To było niebezpieczne, rybko. Złota rybką, proszę mi tak nie robić. Jedź prosto, jedź prosto, jedź prosto, prosto, prosto. Jakie to jest długie, jasny gwint. Gdzie mam dolecieć? Do morza, nie? Okej, okej. Jedź. Musisz się tu zmieścić, zmieścisz się tu, nie? Tak? A. Dobrze. Perfekcyjnie. Jedź, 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 jedź. Nie tu, nie? Tam jest kąsek. A gdzie jest checkpoint? Ale świeci słońce. Nie jedziemy po kąsek, bo kąsek nas nie interesuje. My jedziemy przejść grę. To jest nasz cel. Tutaj tam te chleb czy co jest dla ryby. Ona przeżyje, widzowie. Ona się co chwilę odradza. Co chwilę jest tak samo głodna, <laughs> także... O kurde, jak się wystraszyłem.
Co jest grane? Co się dzieje? Już nie. Wow! Zginę. O! Przeszedłem. <laughs> Widzowie, mamy to, tylko to długo nam zajęło, 16 minut aż. Widzowie, chcecie kolejny odcinek z rybki, ale może jakiejś innej rybki, bo tam są też, widziałem, jakieś piranie i tak dalej. Łapeczki do góry zostawiacie, subskrybujcie kanał na dole, tak jak macie tam z tyłu. Trzymajcie się i pa pa.